Do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. I my też zgromadzeni pokłon dajmy Maryi, czyste serce Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy. Czyste serce Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy. O przedrogi klejnocie, Maryjo, na tym świecie, kto Ciebie ma, ten się z Tobą raduje, ach, raduje. Kto Ciebie ma, ten się z Tobą raduje, ach, raduje.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Drodzy bracia i siostry, witam Was na 302. Warszawskiej Pielgrzymce Pieszej. Od ponad 3 wieków Warszawa pielgrzymuje na Jasną Górę w duchu pokuty, w duchu wdzięczności, w duchu zawierzenia. W Waszym imieniu, w imieniu naszej pielgrzymkowej wspólnoty pragnę powitać między nami metropolitę warszawskiego, księdza kardynała Kazimierza Nycza, który przewodniczy tej Eucharystii, oraz kardynała Barcelony, kardynała Sistacha, który jest też z nami, celebrując.
Dziękujemy za ten znak pełni Kościoła, Kościoła złożonego z różnych narodów. Podobnie zresztą jak w naszej pielgrzymce pielgrzymują pielgrzymi także spoza Polski. Pragnę powitać między nami także ojca Romana Majewskiego, przeora Jasnej Góry, który już przywiózł nam trochę Jasnej Góry. Tam, gdzie zmierzamy. Wierzę i głoszę. To jest to hasło tegorocznej pielgrzymki w roku wiary. Kościół zaprasza nas nie tylko do tego, byśmy wierzyli w coś, ale w kogoś. Ta osoba to Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Prośmy dziś przez wstawiennictwo Maryi, by nasza wiara się umacniała i owocowała świadectwem.
Bracia kapłani, ojcowie Paulini, a nade wszystko wy, kochani pielgrzymi tej 302. pielgrzymki z Warszawy na Jasną Górę. Jest z nami, jak zauważyliście, ksiądz kardynał z Hiszpanii, z Katalonii, dokładnie z Barcelony, który bywał w Polsce wiele razy. Dziś przyjechał z kapłanami swojej diecezji. Był wielkim przyjacielem naszego księdza kardynała Józefa Glempa. Jest z nami człowiek, który jest świadkiem pielgrzymowania w Hiszpanii, wielkiego pielgrzymowania do grobu świętego Jakuba Apostoła w Kompostelli, pielgrzymowania, które trwa od pierwszego tysiąclecia chrześcijaństwa, a więc jest dużo starsze nawet niż nasze jasnogórskie pielgrzymowanie. Dlatego poprosiłem księdza kardynała, aby na końcu mszy świętej przed błogosławieństwem skierował do nas parę słów pozdrowienia, ale tego świadectwa tej hiszpańskiej ziemi, tej hiszpańskiej pielgrzymki do Komposteli, w której uczestniczą od wieków ludzie całego świata. Albowiem pielgrzymowanie jest istotnie wpisane w życie religijne człowieka. Wszyscy jesteśmy pielgrzymami. Wszyscy idziemy do wiecznej ojczyzny poprzez to życie na ziemi, którym obdarzył nas Pan Bóg. I pielgrzymka jest przypomnieniem tego faktu powołania nas do tego, abyśmy byli pielgrzymami.
Chciałbym te kilka słów, które mówię na początku tegorocznej pielgrzymki, związać trochę z tymi wydarzeniami, które przeżywaliśmy 2 tygodnie temu na ziemi brazylijskiej w Rio. Wielkie pielgrzymowanie młodzieży świata wraz z papieżem Franciszkiem w czasie Światowych Dni Młodzieży. Kiedy pesymiści zaczynają czasem mówić, że młodzież nie poradzi sobie z Kościołem, który im przekażemy, którym są jako młodzi ludzie, to tego typu spotkania, entuzjazm wiary tych młodych ludzi z całego świata pokazują to, co jest, wydaje się oczywiste, choć nie zawsze oczywiste, że oni rzeczywiście są inni niż były nasze pokolenia, ale z tego, że inni, trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie popaść w sąd wartościujący, gorsi, lepsi. Tę umiejętność, ten dar swoisty miał w sobie błogosławiony Jan Paweł II, który ufał młodemu pokoleniu, który wierzył w młodzież i który wierzył w to, że kiedy przekażemy im sprawę Kościoła w ich ręce, oni go poprowadzą może inaczej, może lepiej niż my, ale poradzą sobie i Dzień Młodzieży, te 3,5 miliona młodych ludzi z całego świata pokazało w Brazylii ów entuzjazm, ale zarazem głębię wiary, na którą wprowadzał ich swoim słowem, Słowem Bożym, które głosił papież Franciszek, który okazał się wielkim znawcą młodych ludzi i okazał się tym, który ma wielki talent do nawiązania z nią, z młodzieżą kontaktu, uderzając w te najbardziej czułe, wrażliwe, głębokie struny młodości. Ale zaraz, kiedy wrócił w niedzielę, podczas modlitwy Anioł Pański mówił w ten sposób do całego Kościoła i do nas też. To nie o ten entuzjazm chodzi na pierwszym miejscu. To nie to emocjonalne przeżycie spotkania w Rio, ale chodzi o to, żeby to był element stałej pracy człowieka nad swoją wiarą. A mówię te słowa w roku, który papież Benedykt XVI ogłosił jako rok wiary. I właśnie jako element tej stałej pracy między dniami młodzieży, stałej pracy w sercu swoim, Stałej pracy w parafii, we wspólnocie, w grupie, ale także stałej pracy w tym pielgrzymowaniu waszym. Trzeba sobie przypominać, żebyśmy zawsze i przy każdej nadarzającej się dobrej okazji pracowali nad swoją wiarą. Wychodzili tak jak apostołowie zaproszeni przez Jezusa na górę przemienienia, aby zobaczyć chwałę Boga, przeżyć spotkanie z Nim, uwierzyć i nie zatrzymać dla siebie, ale głosić innym ludziom to, co w Rio wybrzmiewało w przemówieniach papieża i w modlitwie Kościoła najbardziej, to było to, żeby iść i głosić Chrystusa. Idźcie i nauczajcie, idźcie, bądźcie świadkami. Idźcie i czyńcie uczniami Chrystusa. Bardzo często mówił to papież, uzasadniając, że wiara, która nie byłaby wyznawana, nie mogłaby być wiarą głęboką. I dlatego, tak jak apostołowie, święty Paweł, który spotkał Chrystusa pod Damaszkiem w czasie swojego nawrócenia, święty Piotr, Jakub i Jan, którzy go spotykali, szli za nim, a potem spotkali go na górze przemienienia, przemienionego w jego chwale. Będą potem mówić, jesteśmy naocznymi świadkami chwały Boga i to przepowiadamy i nie możemy nie mówić. Papież Franciszek mówił do młodych ludzi, nie wolno wam wiary zatrzymać dla siebie. Musicie jako młody Kościół wychodzić na ulicę i użył wprost słowa i robić święty rumor raban, który by zmuszał ludzi do pytania, gdzie jest Pan? Jaka jest moja wiara? I myślę, że wasze pielgrzymowanie do Częstochowy przez wioski, miasta, oprócz tej wielkiej duchowej pracy nad swoją wiarą, w życiu każdego z was, w życiu wspólnot, które reprezentujecie, ma także i powinno mieć wymiar owego świadectwa dawanego publicznie wszystkim spotkanym ludziom, wszystkim, którzy będą wam pomagać, Wszystkich, których nosicie w swoim sercu, idąc na Jasną Górę, wielkie znaczenie waszego świadectwa dla wiary ludu polskiego, ale także dla Kościoła, który pragnie w dzisiejszym świecie niczego nikomu nie zabierać, ale pragnie być światłem, który wskazuje na to, co jest w życiu człowieka najważniejsze. Tak jak Pan Jezus wziął najważniejszych apostołów na górę przemienienia, żeby się im pokazać jako zmartwychwstały, uprzedzając mękę i śmierć i przygotowując ich na mękę, na krzyż, na swoje cierpienie, tak trzeba, żebyśmy dawali świadectwo tego spotkania z Panem Jezusem, które decyduje potem o kształcie naszego życia rodzinnego, osobistego, społecznego, bo Ewangelia to nie jest ideologia, którą się bierze na sztandary i którą ktoś chce się podpierać w osiąganiu swoich ludzkich celów. Ewangelia jest sposobem życia tych, którzy ją przyjmują po to, by swoje życie przemieniać, ponieważ Ewangelia i Chrystus przemieniają człowieka od środka. Najpierw człowiek musi się przemienić, nawrócić, a potem będzie zdolny dawać temu wyraz i dawać temu świadectwo w całym swoim życiu. Moi drodzy bracia i siostry, tak jak co roku mówię i proszę, zabierzcie z sobą cały Kościół Warszawski w intencjach waszej modlitwy. Zabierzcie z sobą naszą archidiecezję. Zabierzcie wszystkie sprawy i problemy naszego miasta. Zabierzcie sprawę powołań kapłańskich i zakonnych. To jest ten czas, wakacyjny czas po maturach, kiedy młodzi ludzie, chłopcy i dziewczęta stawiają Panu Jezusowi to ostateczne pytanie, czy mnie wołasz? Szum współczesnego świata wieloraki sprawia, że czasem trudno ten głos usłyszeć i dosłyszeć. Naszą modlitwą pomagajmy im otworzyć ich serca, ich usta na to, by powiedzieć: oto jestem, ponieważ mnie wołałeś. Módlcie się więc we wszystkich intencjach osobistych, intencjach Kościoła i Polski, idąc do naszej Matki Królowej na Jasną Górę. Amen.